Co dalej z rynkiem nieruchomości? Jest tutaj jakby taka furtka rynkowa, która może spowodować, że te ceny nieruchomości po prostu polecą i dość mocno. Londyn się od już od dwóch lat trochę sypie. Większość Anglików nie ma, ma oszczędności poniżej pięciuset funtów. Jak ci ludzie tak naprawdę kupują te nieruchomości? Bo one w większości przypadków są kupowane za gotówkę. Złotówkę mamy bardzo mocną i ja traktuję to jako okazję. Ta fala będzie także w Polsce. Wiedząc, jak znaleźć okazję, jak ją upolować, można naprawdę strzelić nieruchomość czterdzieści do pięćdziesięciu procent tej dzisiejszej aktualnej ceny. To jest naprawdę niesamowita okazja. Cześć kochani, e, nagrywam właśnie dla Was drugi film. E, długo myślałem nad tytułem, e, właściwie nad tematem bardziej niż tytułem, e, o czym byście chcieli posłuchać. Stwierdziłem, że e, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej z rynkiem nieruchomości w Polsce, w Anglii, na południu Europy, czyli Hiszpania, Włochy, Grecja. Wydaje mi się, że to są kierunki, które najbardziej interesują Was, przynajmniej najbardziej interesują mnie i na ich temat chętnie się wypowiem. Ogólnie bardzo Was proszę, jeżeli macie oczywiście na to ochotę, żebyście pisali w komentarzu, czy napisali w komentarzu, na jakie tematy chcielibyście, żebym nagrywał filmy. Czyli o czym byście chcieli się dowiedzieć, jakie przemyślenia chcielibyście usłyszeć z mojej strony. E, tudzież może chodzi, nie macie jakiegoś konkretnego tematu, ale o danym rynku byście chcieli, e, jakiś rynek chcielibyście poznać, o danym rynku chcielibyście się dowiedzieć, to proszę piszcie. Perspektywy Polski. Przede wszystkim pytanie, czy będzie rosło, czy będzie spadało. Odwieczne pytanie, jeżeli chodzi o nieruchomości. Moi drodzy, a jak sądzicie, jakie jest większe prawdopodobieństwo? No bo pytanie, dlaczego miałoby rosnąć, albo dlaczego miałoby spadać? Jakie mamy perspektywy? Mamy perspektywy, pierwsza perspektywa jest taka, oczywiście to jest rynek nieruchomości, więc nie rozmawiamy o perspektywie dnia, tygodnia czy miesiąca, rozmawiamy o perspektywie lat. Pamiętajcie, że to nie jest giełda i tutaj wszystko dzieje się zdecydowanie wolniej, ok? Co ma swoje plusy, ale też ma e, minusy. I teraz, jeżeli chodzi o rynek polski, czy prędzej czy później opuszczą nas e, Ukraińcy, którzy wynajmują, kupują u nas nieruchomości, którzy wrócą do siebie ze względu na to, że będą chcieli odbudowywać swój kraj? No tak, tak, long story short, tak, niezależnie jak i kiedy ta wojna się skończy, ale to nastąpi. Czy mamy cały czas na rynku przyrost nieruchomości, e, które no, dostarczają po prostu osoby, które no, mówiąc wprost, umierają, tak? Czyli osoby starsze, które wymiera-, umierają, wyprowadzają się do dzieci. Jak najbardziej, jak najbardziej i ten przyrost rośnie. Spójrzcie sobie na statystyki, ten przyrost nieruchomości zdecydowanie rośnie. To było zawsze, zawsze były fale e, takie, gdzie czasami były, gdzie po prostu były okresy, kiedy mm, tych nieruchomości było więcej i były okresy, kiedy tych nieruchomości Było mniej, natomiast to rośnie. Jednocześnie roś-, zmaleje nam ilość potencjalnych nowych nabywców, tak, czyli dzieci. E, tudzież rodzin, które chcą wymienić mieszkanie na większe, bo na przykład już nie są we dwójkę, tylko mają jeszcze dziecko, dwójkę dzieci lub trójkę dzieci. Kolejny element to są fundusze zagraniczne, które coraz częściej patrzą na rynek polski e, ciekawym okiem i kupują pakietowo. One oczywiście kupują pakietowo od deweloperów, nie z rynku wtórnego. E, natomiast sytuacja wygląda też w ten sposób, że one często mają zupełnie inne oczekiwania w stosunku co do najmu. Czy to jest dobrze, czy źle? Zaraz do tego e, przejdę. Reasumując, jeżeli chodzi o rynek polski, ja widzę brak dużej siły zakupowej, ok? Czyli ja nie widzę tutaj nowego pokolenia, które nagle będzie walczyło o mieszkanie. Widzę wysokie ceny nieruchomości, o których ludzie wiedzą i ci, co mieli już kupić, no to w większości tak naprawdę już kupiły te osoby. Reszta albo czeka na spadki, albo na lepszy moment w swoim życiu, albo na dozbieranie czegoś. Nie ma też jakichś gigantycznych akcji kredytowych, gdzie po prostu na tak zwany oddech i sprawdzenie, czy żyjesz, dostajesz kredyt na sto dwadzieścia procent wartości nieruchomości. Jednocześnie nie ma motywacji przyrostu rodziny, tak? Czyli nie ma motywacji takiej, że ty dzisiaj mieszkasz, nie wiem, w dwupokojowym mieszkaniu, nagle urodziło ci się jedno dziecko, drugie, może trzecie, gdzieś tam jest planowane w drodze e, i chcesz już wymienić to mieszkanie na dom albo na mieszkanie czteropokojowe. Do tego cały czas mamy osoby starsze, które niestety odchodzą i osoby, które dziedziczą po nich te mieszkania, dla których wartość tego mieszkania, jeżeli nie, jeżeli jakby nie bierzemy pod uwagę wartości sentymentalnej, jest zerowa, bo to nie ma sytuacji takiej, że on to mieszkanie kupił pięć czy dziesięć lat temu za X i chce na tym zarobić sto, dwieście czy ileś tam tysięcy złotych. On to mieszkanie odziedziczył, on to mieszkanie dostał, może je wynająć, może je trzymać jako jakąś formę lokaty, forma lokaty w nieruchomości, a może je po prostu sprzedać. No i tutaj takich mieszkań będzie na rynku moim zdaniem coraz więcej. No i też pamiętajmy o tym, że rynek najmu, szczególnie najmu, najmu też takiego, gdzie te mieszkania już dawno powinny przejść jakiś remont, no się będzie kurczył, tak? Coraz więcej Ukraińców wyjeżdża. Ja wiem, że są fale też osób, które przyjeżdżają, ale w końcu ta wojna się skończy i część z nich wróci do kraju, czy to robić biznes, czy odbudowywać kraj, czy po prostu w rodzinne strony, lub będzie żyło tak trochę tutaj, trochę tutaj. Ale jeżeli oni w Polsce nie mają własnego, własnej nieruchomości, własnego mieszkania, tylko wynajmują, no to w naturalny sposób będą z tego najmu rezygnowali i te mieszkania wrócą do, do puli. Jeżeli chodzi o fundusze nieruchomości, które kupują nowe mieszkania w pakietach od deweloperów, ja bym tutaj się, znaczy nie martwił, nie martwiłbym się z perspektywy właściciela nieruchomości, ponieważ to są Korporacje, też nie każdy będzie chciał wynajmować od, od korporacji. W Niemczech akurat jest to bardzo, ten rynek bardzo podzielony i w Niemczech typowy najemca często chce wynająć od korporacji, czy od jakiejś dużej spółdzielni, czy tudzież funduszu mieszkaniowego. Natomiast w Polsce wydaje mi się, że będzie, będzie odwrotnie. My jednak wolimy mieć taki kontakt bezpośredni z panem Andrzejem, który, czy z panią Martą, która jest właścicielem danej nieruchomości, do której można zadzwonić i powiedzieć: hej, słuchaj, nie wiem, tam będę trzy dni później z czynszem, albo hej, e, dogadajmy się, bo chciałbym mieć, nie wiem, wannę zamiast prysznica. Ale możemy podpisać kontrakt na dwa lata do przodu, tak żebyś miała pewność, że się tobie to zwróci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj, tutaj absolutnie e, nie stresowałbym się tym. Reasumując, ja nie widzę dużej siły zakupowej, więc te ceny nieruchomości e, powinny raczej mieć kierunek spadkowy, a nie wzrostowy. Oczywiście jak będzie, zobaczymy. Też nie widzę jakiejś takiej dramatycznej sytuacji, czyli nie widzę sytuacji, gdzie nagle te ceny nieruchomości miałyby, e, poza jednym wyjątkiem, zaraz do niego wrócę, e, drastycznie spaść. I teraz e, pozwól, że przejdę do kolejnych rynków, dobrze? A na końcu sobie takie podsumowanie i wrócę do rynku polskiego, gdzie jest tutaj jakby taka furtka i nie mówię tu w ogóle o wojnie i tak dalej, tylko normalna furtka rynkowa, która może spowodować, że te ceny nieruchomości po prostu polecą i to dość, dość mocno. I będzie to logiczne i, i, i wynikało z konkretów, a nie z jakiegoś, wiesz, przewidywania, bo mi się tak wydaje, albo bo ktoś coś powiedział i, i ma to sens. Przejdźmy do północy Europy. Ja na północy Europy specjalizuję się w Wielkiej Brytanii, więc przejdźmy do Wielkiej Brytanii. Jeżeli chodzi o rynek najmu w Wielkiej Brytanii i ogólnie o rynek nieruchomości, czyli też cenowy rynek nieruchomości, no to południe, Londyn. Londyn się od już od dwóch lat trochę sypie, ale to też się sypie, tak wiesz, jak poczytasz gazety, no to nie wiem, dwadzieścia trzydzieści procent, ale kurczę, to są dzielnice typu Mayfair, czy, czy jakieś inne luksusowe dzielnice. Natomiast ja widzę po aukcjach, po wynikach aukcji, po tym jak domy aukcyjne obniżają ceny, to ten Londyn faktycznie idzie w dół. Pamiętam dwa lata temu, jak to szło, widzę jak teraz to idzie, ten Londyn idzie w dół, ale pomału, stopniowo, bez paniki. Anglia wprowadza coraz więcej restrykcji dla landlordów, Anglia wprowadza coraz więcej mm, przepisów, podatków, komplikuje te sprawy. Znaczy komplikuje. Komplikuje z perspektywy takiego, wiesz, starego Anglika Johna Smitha, który jeździł jeszcze kilka lat temu co tydzień po czynsz osobiście w piątek i brał go do ręki. Dla niego komplikuje. Z perspektywy nowego landlorda czy osoby yy, rynkowej nie są to żadne komplikacje. Naprawdę nie są to żadne komplikacje, to są bardziej komplikacje mentalne w stylu kiedyś było łatwiej, co akurat z mojej perspektywy jest plusem, bo to jest wymiana takiej gwardii na, na gwardię świeżą, na gwardię rześką, na osoby, które No są bardziej elastyczne, są kumate, takie szybsze, o, na tej zasadzie. No to jest normalna zmiana rynkowa, tak jak sklepy zmieniają się na nowoczesne, a nie jakieś takie, wiesz, stare typu z połem, z panią Hanią za ladą, która ci łaskawie poda butelkę keczupu i, i, i rzucając ją praktycznie o ladę o mało jej nie rozbije. Więc to jest na plus. Natomiast w Anglii są dwa mm, problemy, nie nazwałbym tego problemami, dwa wyzwania. Pierwsze jest takie, że nie ma, jakby to nazwać ładnie, bo tu mamy na YouTubie film, nie ma czegoś takiego, jest coraz trudniej przyjechać do Anglii e, tak po prostu do pracy, ok? Czyli e, są grupy społeczne, w tym momencie to są Bułgarzy, Rumuni, którzy jeszcze jako tako, e, że tak powiem, ogrywają system, tudzież system pozwala się im ogrywać i przyjeżdżają do pracy, ale nie ma napływu niewykwalifikowanej czy nisko wykwalifikowanej osoby, ok? Jeżeli chodzi o pracę. Co to znaczy? To znaczy, że e, takie domy, tak zwane H M O, czyli domy, gdzie wynajmujemy pokoje i jest to dom, e, gdzie wiele osób mieszka. E, czasami nawet jeden pokój jest wynajmowany przez dwie, trzy różne osoby, zależy od, no, od klimatu, no, mówiąc wprost, i od kasy, tak? Na południu się to zdarza, w Londynie, na północy raczej jeden pokój to jedna osoba, ewentualnie parka. No to tutaj w tym przypadku nie ma takich osób, więc jeżeli nie ma takich osób, to też takie najmy, które były skierowane właśnie na często zmieniającego się i no, często mm, różnej jakości najemcę, czyli takiego pierwszego najemcę, czy pierwszy, e, pierwsza nieruchomość dla tego najemcy, no to e, one coraz mocniej wypadają z gry. Tak? Zostają najemcy, zostają osoby wykwalifikowane, a to są najemcy, którzy chcą tak zwanego single leta, czyli wynająć cały apartament albo cały dom. Jeżeli wynajmują na pokoje, to raczej to są pokoje u sprawdzonych landlordów, u których mieszkają już ileś tam lat. Często są to osoby, które wynajmują dom, bo mają na to papiery, mają na to jakby całą historię i dokumenty i ewentualnie podnajmują jeden czy dwa pokoje w tym domu, tak żeby no po prostu mieć taniej czy, czy mieszkać za darmo. Natomiast nie ma takiej siły napływowej nowej grupy imigrantów, którzy by od dołu zapełnili, e, zapełnili po prostu ten rynek takich najmów tanich, byle jakich i pchnęli cały rynek w górę. Dodatkowo e, ci starzy Anglicy, starzy w sensie mentalnym, a nie wiekowym, e, którzy pamiętają, jak to było kiedyś, jak dużo łatwiej można było coś osiągnąć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to oni bardziej są skłonni, żeby coś sprzedać, szczególnie że z perspektywy, gdy oni te domy kupowali dwadzieścia trzydzieści lat temu, to ceny są już kilkukrotnie wyższe, no i po prostu się skeszować, mieć to za, za, za przeproszeniem gdzieś. I tutaj e, jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że ogólnie ja widzę na północy Europy, że ludzie coraz bardziej ograniczają wydatki. Mówię o Niemczech, mówię o Anglii, mówię o Skandynawii, e, gdzie no już jednak to euro jest oglądane, czy funt, y, często z dwa, trzy razy, zanim się je położy na stole i wydam. Pamiętajmy o tym, że część, że w większości przypadków północ jest finansowana długiem, tak? Czyli to są karty kredytowe niż oszczęd-, bardziej niż oszczędności i, i to też się, no, jest ograniczane, po prostu jest, jest ograniczane, czyli Anglia nie ma siły nabywczej na nieruchomości. Nabywczej mam na myśli tutaj nie tak jak w Polsce, nie wiem, młode rodziny i tak dalej, bo to jest akurat bardzo stabilne tam, tylko mam na myśli nowe grupy imigrantów. Natomiast no, na co musimy zwrócić uwagę, to to, że w Polsce miasta, w których przybywa mieszkańców, czyli które mają taki jakby dodatni bilans z perspektywy pięciu czy dziesięciu lat, no to co to jest? To jest Trójmiasto, Wrocław, Warszawa, no takie główne aglomeracje. Natomiast w Anglii najpiękniejsza sprawa jest taka, że te miasta rosną, te społeczeństwa się rozwijają i tych ludzi przybywa. A jak tych ludzi przybywa, to z perspektywy dekady, dwóch, trzech, nieruchomości będą rosły na sto procent, ok? Ale z perspektywy najbliższych kilku lat, moim zdaniem będą spadały. Dlaczego? Dlatego to już powiedziałem, czyli jakby starzy Anglicy będą sprzedawali, bo już nie jest tak łatwo jak było, a ceny nieruchomości są dwa, trzy razy to, co oni płacili za nie. Dodatkowo nie ma, no, na ten moment nie ma nowej grupy imigrantów, która by po prostu pchnęła ten rynek ku górze. No i Anglia jest w takim momencie, kiedy się trochę broni. Ja ogólnie jestem bardzo dużym fanem brytyjskiego mm, sposobu myślenia i też działania. Oni naprawdę z głową wszystko realizują, więc ja bym się absolutnie o rynek brytyjski nie martwił i to chwilowe załamanie bym traktował jako naprawdę bardzo dobrą okazję, szczególnie z, z, z perspektywy takiej, że złotówkę mamy bardzo mocną i, i, i funt jest nie, w tym momencie plus minus, nie wiem kiedy byś to oglądał, ale po cztery siedemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt, więc naprawdę mm, no ja po tyle kupowałem funta, jak był Brexit, tak, i jak na, bardzo mocno spadł, więc ja, ja traktuję to jako okazję, ja to traktuję jako okazję, e, tylko jakby koncentracja na tym, żeby to był najem pod wykwalifikowane, kumate osoby, a one z kolei też szukają fajnych nieruchomości, gdzie my, robiąc nasz, nazwijmy to polski standard, jesteśmy w czołówce e, w czołówce e, Wielkiej Brytanii i, i to jest naprawdę piękne w tym wszystkim, że my robiąc, e, po prostu nie odwalając maniany, jesteśmy bardzo, ale to bardzo pożądany, pożądani jako landlordzi tam na rynku brytyjskim. To jest, to jest przepiękne. Więc podsumowanie jednym zdaniem, jeżeli chodzi o Anglię. Ludzie wydają coraz mniej pieniędzy, patrzą na te pieniądze. E, starzy landlordzi raczej chcą sprzedawać, wyprzedawać majątki, bo już im się nie chce i nie chce im się dostosowywać do nowych zmian. Nie ma nowej grupy e, nabywców, tudzież e, nie ma nowej grupy imigrantów, którzy by byli takimi tanimi, e, szybkimi najemcami, pod których ktoś buduje e, szybko biznes, ok? E, rynek kredytów, jak to w Anglii, jest jak zwykle doskonały, tutaj jakby się o to nie martwił, ale te dwie, te dwa elementy, o których wspomniałem wcześniej, w mojej ocenie spowodują, że z perspektywy najbliższych dwóch, trzech, czterech, może nawet pięciu lat będziemy obserwowali albo spadki, albo takie mocne wyhamowanie cen nieruchomości, czyli realnie spadki, patrząc na, na to, że nasze pieniądze są coraz mniej warte, czyli z perspektywy siły nabywczej to będą spadki, nawet jeżeli te ceny będą fizycznie stały w miejscu. Południe. Moi drodzy, to jest temat tutaj bardzo, ale to bardzo ciekawy. Ja na razie nie będę omawiał konkretnie precyzyjnie, o może tak, nie będę omawiał precyzyjnie krajów, nie będę rozdzielał się tutaj na Grecję, Hiszpanię czy Włochy, ale jeżeli byście chcieli posłuchać o moich przygodach w Grecji, tudzież w Hiszpanii, czy też we Włoszech, jeżeli byście chcieli po, podpytać o jakieś konkretne lokalizacje, w których na przykład y, ja uważam, że jest sens y, sobie kupić nieruchomość, która byłaby naprawdę tania z perspektywy Polski, a może to być bardzo fajna, czy to taka samotnia, ja uwielbiam mieć takie samotnie, czy po prostu jakaś tam, jak, jakiś dom wakacyjny, czy, czy, czy po prostu forma zarobku na zasadzie najmu krótkoterminowego. Też może byście chcieli posłuchać o różnicach między najmem długoterminowym a krótkoterminowym w praktyce, tak? Ja to naprawdę będę przedstawiał wszystko z praktycznego punktu widzenia, a nie, a nie widzimisię. E, słuchajcie, e, południe, to co już wspomniałem, e, jest mniej turystów, ok? Ludzie wydają mniej pieniędzy, więc też na te wakacje jeżdżą rzadziej. E, rzadziej, tudzież korzystają na nich mniej z różnych atrakcji typu restauracja, typu wycieczki i tak dalej. Jeżeli zostaje mniej pieniędzy tutaj na rynku, a te rynki głównie żyją, mówimy o takich, wiesz, typowo turystycznych kierunkach, głównie żyją z turystyki, no to automatycznie jest mniej pracy, mniej potrzebnych ludzi do tej pracy, e, oni potrzebują mniej mieszkań do wynajmu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie jest najważniejsze, kochani. To nie jest najważniejsze.
Bo jak przeciętny turysta z północy kupuje nieruchomość na południu, tak? Czyli jak John Smith z Anglii, który sobie upatrzył jakąś mieścinę w Hiszpanii, albo jakiś Helmut, który sobie upatrzył jakąś mieścinę we Włoszech, czy też w Grecji, Jan Kowalski sobie upatrzył, no w Polsce to tak nie działa, ale to jakby trzymamy się rynku anglosaskiego, ok? I on nagle wpada na pomysł, kurczę, a może bym sobie tutaj kupił apartament. Przy okazji coś on zarobi, przy okazji będę miał mieszkanie na emeryturę, a jednocześnie będę jechał na swoje. Jak ci ludzie tak naprawdę kupują te nieruchomości? Bo one w większości przypadków są kupowane za gotówkę, ok? Ale za, za gotówkę z perspektywy południa. A jak to wygląda w praktyce? W praktyce to wygląda w ten sposób, że taki John Smith kupił sobie dom piętnaście lat temu za sto pięćdziesiąt tysięcy funtów gdzieś tam w Anglii. Minęło piętnaście lat, jego dom, on tu oczywiście kupił tam kredyt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, troszkę tam spłacił, ale jego dom nagle jest, wa-, znaczy nagle, w ciągu tych piętnastu lat wzrósł na wartości dwukrotnie, do trzystu tysięcy. I to są naprawdę takie bezpieczne, bezpieczne wyliczenia, bo w praktyce jego dom jest wart bardziej trzysta pięćdziesiąt czterysta tysięcy dzisiaj funtów. I do niego co chwilę zgłasza się bank albo jakiś broker, żeby zrobić refinansowanie pożyczki. I taki John Smith, który kupił ten dom za te sto pięćdziesiąt tysięcy, teraz ma dom warty trzysta tysięcy, w bardzo prosty sposób wyciągnie z tego domu około stu, powiedzmy dziesięciu tysięcy funtów gotówką. Tak, sto dziesięć tysięcy funtów, czyli to będzie jakieś sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści, zależy od przelicznika, tysięcy euro. I on za tą gotówę kupuje tą nieruchomość na południu. Z jego myślenie jest bardzo dobre. Będzie miał dom na emeryturę. Brawo. Dodatkowo to obciążenie hipoteczne kosztuje go zazwyczaj około, w tej kwocie to będzie gdzieś plus minus pięćset funtów miesięcznie, zależy od warunków, jakie dostał. To on sobie łatwo policzy, że kurczę, jeżeli ja tam jadę na dwa razy po dwa tygodnie w roku, teraz powiedzmy będę jeździł trzy razy po dwa tygodnie. Pamiętajmy, że John Smith normalnie gdzieś tam pracuje, więc on nie może sobie wyjechać tam i mieszkać cały czas. Resztę czasu będę to wynajmował, to ja spokojnie wezmę te pięćset euro czy pięćset funtów w jego przypadku z tego mieszkania, e, wyciągnę przez ten okres, kiedy mnie nie będzie, wynajmując je na krótki termin turystom takim jak do teraz ja byłem. A przy okazji może pojedzie jakaś rodzina, może znajomi, komuś to wynajmę. Logiczne myślenie? Logiczne. Mieszkanie bez zobowiązań, w sensie bez obciążeń, mega fajnie, elegancko. No i wszystko jest bardzo dobrze. Ale w momencie, kiedy stanie się to, co przewiduję, czyli ceny nieruchomości zaczną spadać i to, a zaczną spadać w Anglii, uwierzcie mi, ja na tym rynku jestem ponad dwadzieścia lat I e, no nie ma cudów. Nie ma, kurczę, cudów. Naprawdę nie ma cudów. Bank zacznie w pewnym momencie pukać do jego drzwi i mu, i mu wysyłać listy. A listy będą jakiej treści? Ano takiej, że słuchaj, Johnie, my tobie zrobiliśmy pożyczkę dodatkową. Wszystko jest ok, jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z ciebie, z tobą, ale naszym zabezpieczeniem była wartość nieruchomości minus dwadzieścia procent lub dwadzieścia pięć procent, zależy od kredytu, twojego wkładu własnego, ale ta wartość wtedy, gdy udzielaliśmy ci tej pożyczki, była tyle. A dzisiaj jest już niższa. No i prosimy cię u, o uzupełnienie tego albo dodatkowym zabezpieczeniem w formie na przykład innej nieruchomości, albo po prostu nadpłatą kredytu. Musicie wziąć to mocno pod uwagę, że większość Anglików nie ma oszczędności, ok? W Anglii to, czy w systemie anglosaskim to działa dosłownie w ten sposób, że ogólnie wynagrodzenia są dość płaskie, czyli różnica między, powiedzmy, oddzia- w oddziale banku, między dyrektorem tego oddziału banku, a mówimy o takim, wiesz, normalnym punkcie bankowym gdzieś tam na, na ulicy, a osobą, która no, jest na wejściu i mówi: hej, w czym mogę ci pomóc, i kieruje cię do odpowiedniej osoby, ewentualnie bierze i rozwiązuje twój problem, to jest dwieście, trzysta, max z jakimiś premiami czterysta funtów miesięcznie, max. To nie jest tak jak u nas, że to jest, wiesz, przepaść. Absolutnie nie. Tamte wynagrodzenia są płaskie, w miarę płaskie. Więc w momencie, kiedy ktoś dostaje podwyżkę, na przykład dwieście funtów miesięcznie, to to, co on robi, to nie jest to, co ty czy ja byśmy zrobili, czyli ok, mogę odłożyć dwieście funtów miesięcznie więcej. Nie. Oni po prostu zwiększają sobie limit na karcie kredytowej i albo biorą nowe auto, po prostu lepsze, gdzie te dwieście funtów miesięcznie teraz płacą za auto, nie wiem, trzysta pięćdziesiąt funtów, mają dwieście funtów podwyżki, no to okej, to teraz kupują B M K klasy wyżej i będą płacić pięćset pięćdziesiąt funtów miesięcznie. Tadan! Ich standard życia wzrósł, bo jeżdżą lepszym autem. Albo ich standard życia wzrósł, bo mają na karcie kredytowej do wydania o il-, ileś tam tysięcy funtów na jakieś bzdury, e, bo będzie te dwieście funtów pokrywało im te dodatkowe mm, koszty karty kredytowej. Więc to nie jest tak, że oni, większość Anglików naprawdę, kiedyś widziałem jakieś badania, teraz ci, ja teraz ich wam nie podam, ale e, większość Anglików nie ma, e, ma oszczędności poniżej pięciuset funtów. Oni po prostu dosłownie żyją nawet nie od pierwszego do pierwszego, co od piątku do piątku, bo tam w większości przypadków, e, wypłaty są, e, są tygodniówki. Co on zrobi, taki John Smith? No, to jest Anglia, więc to działa trochę wolniej. To nie jest tak, że tam go z tego domu ktoś wywali w tydzień czy w miesiąc. On tam może wymieni się jakimś pismem, pewnie dwa pierwsze oleje albo trzy, znając życie. Natomiast już później będą naciskać i on wpadnie na pomysł, kurczę, no to chyba trzeba sprzedać tą nieruchomość na południu.
I takich Johnów Smithów będzie naprawdę dużo. Więc ja uważam, że bardzo duży będzie, nie teraz, ale za dwa trzy lata wysyp nieruchomości na południu Europy, nieruchomości wakacyjnych, nieruchomości na najem, gdzie ci ludzie już trochę się tam namieszkali, trochę się znudzili, okazało się, że zarządca tego e, nie zarządza tak, jak oni by chcieli, że w sumie to nie działa tak, jak miało działać, czy tak, jak sobie wyobrażali, że będzie to działać. I zaczną te chaty wystawiać na sprzedaż. A jednocześnie ze względu na to, że będzie mniej turystów, to cały rynek tąpnie i no prosta sprawa, prosta sprawa, te ceny po prostu zaczną spadać. I jeżeli będą spadać ceny na północy, jeżeli będą spadać ceny na południu, no to ta fala będzie także w Polsce, więc te naturalny sposób te ceny nieruchomości, czyli cały rynek nieruchomości będzie spadał. Ja wiem, że na poziomie logicznym może to nie ma dla ciebie aż takiego połączenia, natomiast działa to trochę jak giełda, czyli jeżeli giełda w Stanach zacznie spadać, giełda w Niemczech zacznie spadać, to nawet jeżeli w Polsce wszystko jest ok, to ta giełda też będzie spadała. Może nie aż tak drastycznie jak tam, ale będzie spadała. Tak to działa, tak to działało i zakładam, że tak będzie to działało w przyszłości. Więc brak dużej siły zakupowej w postaci darmowych czy prawie darmowych kredytów, w postaci nie, nowej fali imigrantów w, na przykład w, w Anglii czy w innych krajach na północy Europy, brak napływu nowych turystów z chęcią wydawania jeszcze większej, jeszcze większej ilości pieniędzy niż miało to miejsce dotychczas na południu, spowoduje w mojej ocenie z perspektywie dwóch, trzech lat spadki na rynku nieruchomości. W Polsce spadki na rynku nieruchomości, w Anglii i też w podobnych krajach na północy Europy i spadki na południu. Okay? Pamiętajmy też o tym, że rządy, szczególnie te południowe, mają bardzo lewicowe pomysły i niestety często je wdrażają. Tak? Często je wdrażają, co też powoduje, że no, znowu te osoby, które są przyzwyczajone do systemu anglosaskiego, czy nawet y, niemieckiego, gdzie wszystko jest no, po prostu czarno-białe, y, zrobiłeś tak, to masz taki efekt. Y, na tym południu się poruszają no różnie, różnie się poruszają, na pewno nie jest to dla nich komfortowe. I w momencie, kiedy się kupuje, czy jest się świeżakiem, no to wszystko jest fajne, podniecające i, i tak dalej. Natomiast w perspektywie, gdzie już się jest w tym rynku ileś lat i widzi się tą drugą stronę medalu, no to jest to czasami męczące. Czasami dla niektórych osób jest to nawet bardzo męczące. Więc taka jest moja predykcja. Pamiętajmy o tym, że to nie będzie, wiesz, spadek o dziewięćdziesiąt procent, to będzie spadek moim zdaniem o kilkanaście, dwadzieścia kilka procent, może do trzydziestu procent z perspektywy takich nawet czterech pięciu lat. Natomiast najważniej, najważniejsza rzecz, jeżeli rynek zaczyna spadać, czyli się cofać, to naprawdę na nim się znajduje fantastyczna okazja. I w takim rynku, wiedząc, jak znaleźć okazję, jak ją upolować, można naprawdę strzelić nieruchomość czterdzieści do pięćdziesięciu procent tej dzisiejszej aktualnej ceny, czyli dwadzieścia do trzydziestu procent poniżej ceny, która będzie za te, e, dwa, trzy, cztery lata ceną rynkową. To jest naprawdę niesamowita okazja i możliwość dla, dla nas. Po prostu, long story short, jest to możliwość dla osób, które chcą inwestować w nieruchomości, więc trzymam, e, za Ciebie kciuki. E, trzymam te kciuki za rynek, bo oczywiście dla mnie najlepiej by było, jakby wszystko rosło do nieba zawsze i wszędzie i, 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 i nie trzeba było myśleć, natomiast tak, e, to nie wygląda i dobrze, bo wtedy kumaci, e, wygrywają. E, I bardzo Cię proszę, e, napisz mi w komentarzu, jakie tematy, jakie kraje, jakie regiony, może moje historie, e, różne dzikie i mniej dzikie, e, Cię interesują, tak żebym miał szerszą i większą paletę, e, tematów, które po prostu są dla Was interesujące i które będę wrzucał na kanał. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam, pa!